Dzień dobry. Nazywam się Katarzyna Jurzysta i jestem radcą prawnym. W ramach cyklu Obywatelu wiesz więcej, prowadzonym przez Fundację Experto Pro Bono, w ramach zadania publicznego mieszczą się trzy zagadnienia: nabycie prawa własności nieruchomości przez zasiedzenie, sygnaliści oraz dziedziczenie testamentowe i zasady obliczania zachowku. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem zasad ochrony sygnalistów obowiązujących na terytorium Polski. Jednocześnie zachęcam do zapoznania się z pozostałymi zagadnieniami, co do których dostęp znajdziecie Państwo na stronie internetowej w w w kropka fundacja e p b kropka p l. Ochrona sygnalistów w Polsce, szczególnie po wprowadzeniu nowej ustawy implementującej unijną dyrektywę o ochronie osób zgłaszających naruszenia prawa, ma na celu stworzenie odpowiednich mechanizmów, które zachęcają do zgłaszania nadużyć oraz zapewniają ochronę tym, którzy zdecydują się na taki krok. Nowe przepisy wzmacniają pozycję sygnalistów, szczególnie w miejscach pracy, zarówno w sektorze publicznym, jak i prywatnym. Dziś przedstawię najważniejsze aspekty ochrony sygnalistów, jakie wynikają z nowej ustawy. Kim jest sygnalista? Sygnalista, zgodnie z ustawą, to osoba, która zgłasza informacje o nieprawidłowościach, naruszeniach prawa, do których doszło w danym miejscu pracy lub w organizacji. Są to zazwyczaj naruszenia w zakresie szeroko pojętego prawa, na przykład prawa pracy, przepisów ochrony środowiska, prawa finansowego czy innych regulacji mających znaczenie społeczne. Należy podkreślić, że sygnalistami mogą być nie tylko pracownicy zatrudnieni na umowę o pracę, ale także osoby pracujące na innych podstawach prawnych, takie jak zleceniobiorcy, wolontariusze, stażyści, a nawet kontrahenci firmy. Taka szeroka definicja ma na celu zapewnienie maksymalnej ochrony dla osób, które mogą stać się świadkami naruszeń. Jednym z kluczowych elementów nowej ustawy jest obowiązek stworzenia przez organizację kanałów zgłaszania naruszeń. Kanały te muszą być bezpieczne, poufne oraz dostępne dla pracowników. Mogą to być zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne ścieżki zgłaszania, które mają za zadanie ułatwić sygnalistom informowanie o potencjalnych nieprawidłowościach.
Wewnętrzne kanały zgłaszania mają być stworzone przez pracodawcę, a ich zadaniem jest przyjmowanie zgłoszeń od pracowników lub innych podmiotów związanych z danym pracodawcą. Ważne jest, aby osoba odpowiedzialna za przyjmowanie zgłoszeń była niezależna, a proces zgłaszania w pełni transparentny i poufny. Istnieją także zewnętrzne kanały zgłaszania, które mogą być prowadzone przez organy publiczne, na przykład przez Rzecznika Praw Obywatelskich lub inne wyspecjalizowane instytucje. Sygnalista może zdecydować się na zgłoszenie naruszenia bezpośrednio do takiego organu, zwłaszcza jeżeli obawia się, że zgłoszenie wewnętrzne nie przyniesie skutku. Jednym z kluczowych mechanizmów ochrony sygnalistów jest zakaz działań tak zwanych odwetowych. Zgodnie z nową ustawą pracodawca nie może podejmować żadnych działań, które miałyby na celu ukaranie, represjonowanie lub szykanowanie sygnalisty za samo dokonanie zgłoszenia. Ochroną przed działaniami odwetowymi są objęte nie tylko osoby, które dokonały zgłoszenia, ale także te, które im pomagały, na przykład współpracownicy. Przykłady działań odwetowych, które są zakazane, to na przykład zwolnienie z pracy, degradacja ze stanowiska, zmiana warunków zatrudnienia na mniej korzystne, czy też represje w formie mobbingu lub ostracyzmu w miejscu pracy. Jeśli pracodawca naruszy ten zakaz, sygnaliście przysługuje ochrona prawna, w tym możliwość dochodzenia swoich praw na drodze sądowej. Jednym z najważniejszych elementów w kontekście ochrony sygnalistów jest zagwarantowanie im anonimowości oraz poufności zgłoszeń. Pracodawca oraz inne osoby odpowiedzialne za przyjmowanie zgłoszeń nie mogą ujawniać tożsamości sygnalisty bez jego zgody. Naruszenie tej zasady może wiązać się z poważnymi konsekwencjami prawnymi, w tym odpowiedzialnością karną. Anonimowość sygnalisty ma szczególne znaczenie, zwłaszcza w przypadkach, gdy istnieje ryzyko represji ze strony współpracowników lub przełożonych. W praktyce oznacza to, że systemy zgłaszania naruszeń muszą, muszą być zaprojektowane w taki sposób, aby zapewnić pełną ochronę tożsamości osoby zgłaszającej.
Ustawa przewiduje także szeroką ochronę prawną dla sygnalistów. W przypadku podjęcia wobec sygnalisty działań odwetowych ma on prawo do wystąpienia na drogę sądową i dochodzenia swoich roszczeń. Warto dodać, że to na pracodawcy spoczywa ciężar udowodnienia, że podjęte działania wobec pracownika nie były związane z jego zgłoszeniem. Oprócz tego, w sytuacjach, gdy zgłoszenie dotyczy naruszeń prawa w szczególnie, o szczególnie ważnym charakterze, sygnalistom przysługuje dodatkowa ochrona, na przykład w postaci zapewnienia środków na pomoc prawną lub psychologiczną. Co więcej, sygnaliści są chronieni również przed procesami karnymi lub cywilnymi, które mogłyby być prowadzone przeciwko nim za dokonanie zgłoszenia, pod warunkiem, że działali w dobrej wierze. Pracodawcy, którzy zatrudniają powyżej pięćdziesięciu pracowników, są zobowiązani do wdrożenia wewnętrznych procedur dotyczących zgłaszania naruszeń i ochrony sygnalistów. Procedury te muszą być dostępne dla wszystkich pracowników oraz odpowiednio udokumentowane. Pracodawcy powinni także regularnie szkolić personel na temat nowych przepisów i zasad ochrony sygnalistów. Nieprzestrzeganie ustawy o ochronie sygnalistów przez pracodawcę może prowadzić do różnych konsekwencji prawnych, finansowych oraz wizerunkowych. Zaniechanie wdrożenia odpowiednich procedur lub nieprzestrzeganie przepisów ustawy może prowadzić do poważnych konsekwencji zarówno dla organizacji, jak i dla jej kierownictwa. Konsekwencje finansowe mogą polegać na przykład na nałożeniu na pracodawcę kary administracyjnej za niewywiązywanie się z obowiązków wynikających z ustawy. Wysokość takiej kary może sięgać nawet pięćdziesięciu tysięcy złotych. To także obowiązek zapłaty odszkodowania lub zadośćuczynienia na rzecz sygnalisty, które zagwarantowane przez ustawę prawa nie zostały zapewnione lub wobec którego pracodawca dopuścił się działań odwetowych. Naruszenie obowiązków wynikających z ustawy to także konsekwencje wizerunkowe, gdyż upublicznienie informacji o nieprzestrzeganiu zasad wynikających z ustawy o ochronie osób zgłaszających naruszenia prawa może wpłynąć na utratę zaufania klientów, kontrahentów czy też inwestorów.
Naruszenie przepisów ustawy może prowadzić także do wykluczenia z udziału w przetargach publicznych, czy też wpływać negatywnie na relacje z instytucjami finansowymi.